No i witamy Was bardzo serdecznie po raz kolejny na naszym kanale. Dzisiaj przejdziemy do szczegółów, jeśli chodzi o siewniki Sola. Z nami nasz specjalista Tomek.
Witaj, Michale. Mamy siewnik Sola sześciorzędowy. Myślę, że będzie spora sprzedaż, mnóstwo ciekawych rozwiązań, sporo korzyści. No i możemy go tutaj ładnie przedstawić.
Czyli ciekawa alternatywa dla siewników już zdecydowanie bardziej znanych i obecnych na rynku.
Tak, innych marek, nie?
Tak, innych marek.
Konkurencyjnych najczęściej.
Tak, Tomku, bardzo mi się podoba określenie, jakie Ty powiadasz, od ogółu do szczegółu.
Tak jest.
I tym sposobem, tą drogą będziemy dzisiaj podążać przy tym siewniku, omawiając go. I pokażemy, gdzie mniej więcej go uklasyfikować, jakby pod kątem wyposażenia, funkcjonalności tak naprawdę, no i ogólnie działania, nie?
Mhm. Dokładnie tak. Stoimy specjalnie z przodu siewnika, czyli tej części, która jest przyczepiana do ciągnika.
Dokładnie. Zacznijmy właśnie od samego początku, od trójpunktowego układu zaczepienia, czyli tak naprawdę od ramy. Co możemy o niej powiedzieć?
Tak. Bardzo potężna, solidna rama na wszystkich elementach o bardzo dużym przekroju. Nie do zajechania, można powiedzieć, rama.
Aha.
Zresztą będziemy ją mocno też testować w polu.
No widać, że po prostu jej konstrukcja jest mocno masywna. Nie jest to delikatne.
Tak, jest to masywne podejście, solidne, bez żadnych kompromisów co do jakości. Dodajmy, że Sola to jest pierwszy producent w Hiszpanii siewników punktowych, a warunki glebowe w Hiszpanii są co najmniej ciężkie.
Też do tego chciałem nawiązać właśnie, że z kraju, z którego się wywodzi producent, warunki nie są najlżejsze, nie należą do najlżejszych, zatem maszyny są testowane w tych warunkach tak zwanych hardkorowych.
Tak jest, tak jest. Tak jest. I są sprzedawane na całym świecie do przeróżnych warunków.
No i wypadkową wynikową jest właśnie taki siewnik o takiej konstrukcji, czyli jak tam przeżył tamtejsze warunki, na pewno poradzi sobie wszędzie gdzie indziej.
Tak jest. Od ogółu do szczegółu. Mamy siewnik sześciorzędowy z podsiewaczem nawozów, zbiornik ze stali nierdzewnej, czyli również trwały, o pojemności 1080 litrów.
Okej, to jest, widzę, na duży plus, że zbiornik jest pojedynczy tak zwany, czyli monolit dokładnie.
Tak, łatwiej jest go załadować potem na przykład z Big Baga.
Ile wspominałeś pojemność?
1080 litrów, czyli teoretycznie powinny wejść.
1080, dwa big bagi.
Nie? Mamy plandekę tutaj też zbiornika.
Okej.
Patrząc na siewnik od tej strony, wlot, oczywiście wałek napędowy jest w standardzie, wlot napędu do turbiny.
Właśnie, co tu kluczowego widać?
Mamy też wakuometr, który nam pokazuje, jakie jest podciśnienie na siewniku.
Okej.
No, z ciekawostek dla kukurydzy to jest przedział 75 do 80.
Oczywiście, okej, o to chciałem zapytać. Oczywiście to wszystko w instrukcji obsługi, że tak powiem, mamy.
70 do 80. Oczywiście to jest, poza tym też jest pierwsze uruchomienie. Zawsze gdyby ktoś kupował siewnik, to też jest pierwsze uruchomienie, gdzie przyjeżdża przeszkolony mechanik, wszystko wyjaśnia.
Gdzie nasz specjalista punkt po punkcie, że tak powiem, przedstawi, jak siewnik uregulować i jak siewnik, że tak powiem, zastartować do pracy, że tak się potocznie wyrażę.
Tak jest. Tak jest. Koła na siewniku mamy montowane z przodu ramy, co daje nam możliwość, że ta rama tutaj typu teleskopowego może uzyskać różne rozstawy, nawet te takie bardzo wąskie, typu 45 cm, między rzędami, między sekcjami wysiewającymi.
Okej. Tak. Tak. Okej. No właśnie. Przejdźmy do tego, co my tu widzimy, bo siewniki punktowe generalnie słyną z przekładni tak zwanych stopniowych, czyli łańcuchowych, jak ja to mówię, czyli mamy koła zębate, jak przerzutki, potocznie się tak wyrażę, jak przerzutki w rowerze to wygląda, nie?
Tak jest. Dokładnie tak. Natomiast tutaj mamy ciekawe rozwiązanie, ponieważ z kół przy siewnikach sześciorzędowych napęd, tutaj jest schowany za osłoną, tu widać kawałek łańcucha, jest przenoszony na przekładnię dystansową.
No właśnie. Tak. Okej.
To jest przekładnia dystansowa Nortona.
Okej.
Norton.
To jest przekładnia zalana, że tak powiem, olejem, specjalnym smarem.
Tak jest. Tu widzimy nawet jego poziom.
Okej.
I przekładnię za pomocą dźwigni zmieniamy ustawienie. Raz, dwa, trzy, cztery ustawienia z tej strony i potem mamy tam kolejne ustawienia <clears throat> na drugiej przekładni.
Okej.
Jedna nazywa się A, druga B. Patrzymy sobie na ilość otworów tarczy wysiewającej i co ile centymetrów chcemy, żeby nam ziarno od ziarna było wysiewane.
Chcemy uzyskać wynik. Okej.
Prościutko się to wszystko robi.
Bardzo proste rozwiązanie, a jakże trwałe i pewne przede wszystkim pod kątem uzyskania właśnie
Właściwej obsady.
właściwej obsady.
Tak.
Dokładnie.
Mamy obok tej przekładni, jak już spojrzymy w prawo, mamy redlice dwutalerzowe na potężnym mocowaniu ze sprężyną.
Okej. Bo teraz powiedzmy tak, system, że tak powiem, wysiewu, jak ja to mówię, talerz, talerz, czyli i jeśli chodzi o, tak, to przejdziemy, ale będąc na przodzie mówimy o podsiewaczu i też mamy tutaj sekcje talerzowe do podsiewu nawozu.
Tak. Sekcje talerzowe, pokażemy je za chwilę. Tak jest. Tak jest. Na różne głębokości oczywiście. I te redlice talerzowe też są skrętne. Także jak wejdziemy w jakiś łuk, to one ładnie nam będą podążały za linią siewu.
Okej. A i tym samym nie tak szybko, że tak powiem, mogą ulec uszkodzeniu, no bo wiadomo, jak gdy mamy na...
Tak jest, tak jest. Mniejsze opory glebowe i tak dalej.
Dokładnie.
A wiemy, co się dzieje, jak się podaje nawóz głęboko.
To jest też bardzo kluczowe, bardzo fajnie, no i takie unikatowe rozwiązanie, jeśli chodzi o siewnik punktowy.
Dokładnie.
Dobra.
Mamy też bardzo solidne znaczniki przejazdów.
Okej.
Z takim tutaj opornikiem też na teflonie, żeby nam nie trzaskał ten metal o metal.
Okej. Przy zamykaniu. Okej, jasne.
Mamy zabezpieczenie śrubowe, gdyby nam się coś tam zdarzyło.
Okej, czyli taki bezpiecznik, że tak powiem.
Mamy, tak jest, mamy również regulację kąta ustawienia talerza, żeby ślad znaczony na polu był szerszy, węższy, taki, jaki sobie życzy operator.
Okej. Okej. Był. Okej. Ja jeszcze bym powrócił troszeczkę do tej przekładni mimo wszystko. Przepraszam, że tak będę wracał, ale co chciałem zapytać?
Oczywiście, oczywiście.
Bo teraz tak, w różnych siewnikach różnie są rozwiązane, jeśli chodzi o napęd sekcji wysiewającej, podsiewającej nawóz.
Tak jest.
Tutaj jak to się, Tomku, ma?
Tutaj mamy tak, jak spojrzymy sobie, może kamera to tutaj pokaże, taki wałek. Zobaczmy na dole obudowę. Jest to tak zwana przekładnia kątowa, czyli nie mamy tutaj żadnego łańcucha, a napęd jest przenoszony pod właśnie kątem, stąd też nazwa.
Okej. Okej. Czyli z tej przekładni głównej, z której, że tak powiem, uzyskujemy napęd.
Tak jest, tutaj jest łańcuch, tak, tutaj jest łańcuch w tej obudowie, tutaj mamy wałek sześciokątny, ten wałek jest prowadzony tutaj do pierwszej części przekładni, potem jest wałek pionowy, tutaj pojawia się druga część kątowa i jest przenoszony napęd na dozowniki podsiewacza.
Okej. Okej. A powiedz teraz mi tak, bo tutaj już omówiliśmy, jak wygląda regulacja właściwej obsady, jeśli chodzi o nasiona, a jak wygląda teraz regulacja ilości wysiewanego nawozu.
Tutaj mamy pokrętło. Jest to tak zwane ustawienie wolumetryczne, czyli regulujemy wielkość szczeliny, przez którą dostaje się pewna dawka nawozu na aparaty rozdzielające. Tak jest.
Tomeczku, będąc jeszcze od tej części przedniej, mamy tu wyjścia hydrauliczne. One służą do znaczników bocznych, rzecz jasna, ależ...
Tak. Do znaczników, ale również też do ramy, ponieważ ta rama, ona jest bazowo ramą teleskopową.
To może omawiając, że tak powiem, kwestię ramy, to skupmy się na niej póki co i powiedzmy...
Tak. To jest rama teleskopowa, czyli rozsuwana.
Okej.
Natomiast ona ma tutaj zamontowany taki układ, który nazywa się wariant.
Właśnie, ale powiedzmy też jasno i wyraźnie, bo mówimy o ramie teleskopowej. W bardzo <clears throat> dużej ilości siewników konkurencyjnych mówi się o ramie teleskopowej, ale ten teleskop tylko nam się zsuwa do tak zwanego transportu, czyli ogranicza nam te sekcje zewnętrzne.
Dokładnie tak. Tak. I najczęściej jest to sekcja tylko pierwsza i szósta, albo pierwsza, druga, piąta i szósta.
Dokładnie.
Jak to będzie rama podwójna teleskopowa.
Natomiast nie ma to nic wspólnego, że tak powiem, z bezstopniową regulacją rozstawu całego siewnika.
Tak jest, można tak powiedzieć.
Tutaj natomiast mówimy o pełnej regulacji, że tak powiem, wszystkich sekcji od 45 do 75 centymetrów.
Tak. Tak jest. Dokładnie w ten sposób. Dokładnie w ten sposób. Ja może to wyjaśnię. Tutaj mamy takie elementy przesuwne, takie jakby ząbki. Jak staniemy sobie z tyłu siewnika, to zobaczymy, tutaj też można kamerą sobie najechać, tam są wygrawerowane takie cyferki. Na przykład tutaj jest 75, tam jest 55.
Okej.
Oznacza to rozstaw międzyrzędzia.
Okej.
Czyli jak tutaj blokadę ustawiliśmy na 75, to nam te sekcje rozsuną się na 75 cm pod na przykład kukurydzę.
To 55. Super.
Jak przestawimy na 45, to możemy siać buraki, rzepak i w soli jest to już w standardzie.
Buraka.
To nie jest jakiś wymyślony dodatkowy model, tylko rama teleskopowa jest od razu z tym układem wariant.
Okej. Okej, super rozwiązanie. Bo teraz tak, sama sekcja, powiedzmy tak, Ile mamy zbiornik na ziarno, jaka to jest pojemność?
Tutaj mamy pojemność 50 litrów. Możemy sobie zajrzeć też do tego zbiornika.
Okej.
O. To jest wykonane z takiego odpornego polietylenu o wysokiej gęstości, czyli gładkie. Tutaj mamy ścianki. Pokrywa jest bardzo szczelna. Jak widzieliście, no trzeba to wcisnąć, to raczej samo się od wiatru na pewno nam nie otworzy.
I druga sprawa, jest to dosyć masywna też pokrywa. Nie jest to coś takie lekkie, fruwające, gdzie, nie wiem, nam wiatr poderwie, czy przy zamykaniu bardziej tam klepniemy, pukniemy i nam to pęknie.
Tak. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Inni producenci mają albo otwieraną na lewo, z możliwością przełożenia na prawo, a tutaj nie ma tej kombinacji, wystarczy tylko unieść i można z każdej strony zasypywać.
Okej. Okej.
W sekcji wysiewającej, jak przejdziemy od przodu do tyłu, widzimy tutaj taką dźwignię.
Właśnie.
Ona służy nam do napinania sprężyny i do zwiększania docisku. Jak teraz pokażę, o, przestawiłem na jeden ząbek, sprężyna jest bardziej naciągnięta, docisk będzie większy.
Okej. Okej, czyli jest większy docisk, czyli w tych trudniejszych warunkach, nie wiem, gdy podłoże jest bardziej twarde, bardziej zbrylone na przykład.
Tak, tak. W zależności od tego, jakie resztki roślinne, generalnie warunki glebowe decydują o tym ustawieniu.
Ok, jasna sprawa. Czyli też tutaj mamy fantastyczne takie, no nie powiedziałbym może innowacyjne, że tak powiem, pod kątem regulacji, ale bardzo wygodne dla użytkownika, te przezbrojenie, jeśli chodzi...
Bardzo wygodne i nie wymagane są żadne klucze tutaj, no bo bierzemy dźwignię, cyk, odblokowujemy i przestawiamy.
Tak, tak, to jest też... A to jest też istotne, bo jak jesteśmy na polu, pracujemy z dala od gospodarstwa, od warsztatu, no to możemy, tam nie zawsze ta skrzynka jest, byłby potrzebny klucz, no to już jest kłopot z przezbrojeniem.
Nie zawsze ta skrzynka jest z kluczami.
Natomiast tutaj nie ma żadnego problemu, za pomocą jednej dźwigni przynależnej do każdej sekcji te napięcie, że tak powiem, docisku zmieniamy.
Tak jest. Na dole widzimy przeniesienie napędu łańcuchowego i obok widzimy takie kółko z otworami. To jest obsługa rozłączania napędu sekcji.
Tak. Okej.
To się za pomocą takiej konsoli robi.
A, okej. Okej.
Natomiast oczywiście siewnik, tu pokażę może, ma...
Czyli takie mechaniczne, że tak powiem, mechaniczne. Takie to jest ala sprzęgiełko, rozumiem.
Tak, tak. Natomiast siewnik oczywiście też ma w wyposażeniu kontroler wysiewu, który kontroluje za pomocą fotokomórek, czy jest wysiew ziarna, czy go nie ma, czy coś tam się dzieje narzędzie.
Okej. Okej. Okej.
Pokazuje odczyt prędkości roboczej, pokazuje dwa liczniki hektarów i możemy sobie też alarmy ustawić, że gdyby nam gdzieś tam coś z obsadą nie pasowało, to nam będzie wszystko sygnalizowało.
Okej. Natomiast jeśli chodzi o rozłączanie sekcji, to wykonujemy je tutaj.
Nie, to mamy do tego kolejną konsolę z takimi przełącznikami i tam się nadłuża na przełącznik i wtedy się rozłącza.
Ano też właśnie, dlatego. A, czyli działa to na zasadzie elektromagnetycznej.
Taki elektrosprzęgło można powiedzieć.
Okej.
Sercem siewnika jest aparat rozdzielający ziarno.
No.
Tutaj go widzimy, można bliżej go tutaj sfilmować.
No to słuchaj, zajrzyjmy tam, Tomek.
Lekko poluźnię śrubkę, żeby pokazać coś w środku.
Okej.
Tarcza wysiewająca i element eżektora. Odkręcę teraz nakrętki.
Żeby zdjąć pokrywę i zajrzymy do środka, co tam sobie skrywa.
I zajrzymy tam dalej.
<clears throat> Ponieważ Sola tutaj też postawiła na swoje rozwiązania, które opatentowała.
Okej.
Ściągam, jest to solidnie wykonane. No pamiętajmy o tym, że to musi wytrzymać różne temperatury.
No też właśnie.
No i musi być szczelne przede wszystkim. Odnośnie szczelności, zobaczmy. Tutaj tarcza nie ma żadnej ośki.
Okej.
Nie? I można zadać pytanie, jak to jest napędzane.
No też właśnie.
Krok po kroku pokażemy. Tutaj odkręcę ten eżektor, który sprawia, że ziarno przechodzi do miejsca, w którym jest odcinane podciśnienie, gdzie potem wpada do rurki prowadzącej.
Okej. Okej. I ziarnko spada dokładnie do rurki prowadzącej do sekcji talerzowej.
Tak. Tak jest. Tutaj sobie to zdejmiemy. Tutaj mamy zgarniacz. Z drugiej strony mamy dźwignię, gdzie ustawiamy go wyżej, niżej.
Okej.
Też pokażemy.
Niżej, okej.
I tutaj
Zgarniacz służy do tego, aby nam nie dublowały się na przykład ziarna, albo żeby nie było niedoboru.
tak jest. Lub żeby nie było niedoborów.
Okej.
I teraz pokażę Wam coś. Zobaczcie, ściągam go. Tu muszę sobie tylko pod... O. I zobaczcie.
Okej.
On jest na magnes.
A, takie. Okej, takie to rzeczy.
I tutaj sama tarcza, też tutaj jest magnes w tych elementach.
A to. Okej, okej.
Ponieważ komora, tutaj no ze względu, że siewnik stoi na ziemi, komora się obraca razem z tarczą.
A widzisz, to zupełnie inne rozwiązanie niż w siewnikach konkurencji.
Tak. A tu widzimy powietrze, które jest zasysane przez turbinę i przez co ziarnka się tutaj przysysają.
Okej. No, przez co mamy podciśnienie tak zwane, które nam przytrzymuje ziarno.
Czyli ten element, ta korona tutaj, to się obraca.
Okej. Jasne. No widać po łańcuchu, że się...
No, tarcza ma piony, żeby sparować to, inaczej nie zamontujemy, jak tylko wkładając te otwory.
Okej, czyli tutaj nie ma możliwości błędnego zamontowania.
Tak.
Wyżej, wyżej trochę, Tomeczku.
O, tutaj, cyk, mamy zamontowane.
O, i teraz.
Tutaj, o,
Ale powiem Ci tak, bardzo ciekawe, indywidualne rozwiązanie.
proszę. I ten zgarniacz będzie nam potem niżej, wyżej.
O, dokładnie, okej. Dziękujemy, do zobaczenia. Zapraszamy do odwiedzin, powtórzę się, naszej strony oraz do odwiedzin naszej firmy w Tarnowie Podgórnym.
Promocja firmy Korbanek. Szukaj linku w opisie i komentarzu pod filmem. Kliknij i odbierz nagrodę, którą dla Ciebie przygotowaliśmy.